Jest, no.
Ten. Mówię, że w lasach, ale nie wjeżdżaj na ten. W lasach warszewskich tego nikt nie widział. Nowy, to jest taki pomost zrobiony, bo tutaj że,
Mokradła.
mokradła, nie? Ścieżka przechodzi przez mokradła i zrobili mostek taki.
Kładkę. Kładkę zrobili i suchą nogą przejdziesz i albo
Tak. Tak. A Wło- to Włodek musiałby tu przyjechać.
no to przyjedzie.
Ale co, czym? Rowerem.
Rowerem.
No, bo ostatnio coś kurczę cienko. <laughs> Nie ma, nie ma.
Przyjdzie czas, będzie jeździł.
No.
I też będzie człowiekiem lasu.
Tak.
A nie jak do tej pory człowiekiem domu.
Tak. Ale wybaczamy.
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 Miłosierdzie to nasza pierwsza...
No właśnie. Fajny.
Nie no, fajny mostek. Kładka taka, kładka, nie mostek, no.
Ciekawe, kto to zrobił. Nie zarwie się.